Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanie do zrobienia. Pole podstawy walca jest równe 36 pi. No dobra, musimy sobie najpierw narysować jakiegoś tam walca. Niechaj będzie taki, bądźcie wyrozumiali. Tu jest R. I teraz tak, pole to jest pi r kwadrat, pole podstawy walca i to jest równe 36 pi. Tyle z zadania nam powiedzieli. No jakbyśmy mieli r sobie policzyć, to tak, dzielimy przez pi, możemy albo podzielić, albo skrócić obustronnie przez pi, czyli r kwadrat jest równy 36, czyli musimy spierwiastkować to, czyli r wyjdzie nam 6. Dobra, bo 6 razy 6 jest 36. I teraz tak, wysokość tego walca jest równa. A pole jego powierzchni bocznej jest 3 razy większe niż pole podstawy. No to tak, jeżeli 3 razy większe, no to pole boczne będzie równe 36pi razy 3. No i to jest równe 108, moi kochani. Pi. I teraz tak. A pole boczne walca liczymy ze wzoru na 2πr, to jest wzór na długość okręgu, razy h. I z tego wyliczymy sobie to h. Czyli jakbyśmy podzielili obie strony przez 2πr, to mamy gotowy wzór na h, czyli pole boczne, a pole boczne to jest 108, to od razu podstawiamy. Pi na 2πr, czyli 2 razy pi razy r, który wyszedł nam 6. Pi się skraca. No i teraz tak, 2, 108 na 2 jest 54 i 54 z szóstką zostaje 9. Tyle. 9 jest prawidłową odpowiedzią. Tutaj musieliśmy znać wzór na pole boczne, że to jest pole boczne jest 2πr razy h. 2πr to jest długość okręgu, czyli ta jakby ta linia, tak, ten okrąg, nie pole tego w środku, tylko ta kreska, ta linia, co jest wokoło. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Jeżeli cokolwiek z niego zrozumieliście, zapraszam Was serdecznie do udostępniania tego filmiku u siebie na Facebooku, Instagramie albo TikToku. Wzór na pole okręgu jest pi r kwadrat, to też przypominam. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija.
Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde, postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!